Cześć, ja jestem Vinci i w tym odcinku pokażę Wam, jak robić taki jakby napis 3D. Zacznijmy od wejścia w plik nowy. Wybieramy szerokość i wysokość własną, jaką chcemy. Klikamy OK. Bierzemy gradient i obojętnie jakim kolorem przeciągamy.
I had to write a little song just to get my Kanye on. Cooler than a cold day with the shades on.
Oczywiście nie musicie tego robić, ale ja dla większego efektu zrobiłem to.
Some days you gotta feel your oats, and when the self-esteem's low, really gloat.
Bierzemy teraz narzędzie tekst i piszemy coś, na przykład poradnik.
I really float. My tracks are clouds. I'm like a Care Bear flipping when I spit and moving packs of crowds. I haven't done it in a minute, but I'm back for good.
W moim przypadku tekst jest mało widoczny, więc sobie zmienię kolor na niebieski.
So excited and delighted that I'm packing wood. Held my tongue for too long. Need some new songs. Middle school rappers, pack your bag and move on.
Klikamy tutaj w warstwach na poradnik prawym przyciskiem myszy i klikamy rasteryzuj tekst.
The summer is gone. Hip hop's alive. I feel invigorated like when Big Papa rocked. Sloppy rhymes have got me pissed off. Now grown folks are convinced that hip hop is this soft.
Wchodzimy w edycję, przekształć i perspektywę.
Respect your elders, read a book. Stop thinking speaking English is being shook.
Przechylamy obojętnie jak.
I'm hip hop to death, but I rock so hard that I shock the left and the right side same time, popping shit till my tongue turns brown.
Mi najbardziej się podoba ten sposób. Klikamy Enter i klikając na to klikamy Ctrl J i strzałeczkę do góry raz i ciśniemy i tak Ctrl J, strzałka do góry.
Can't hold my breath. I'm listen, what?
I tak parę razy. Teraz tej najwyższej warstwy możemy zmienić sobie nazwę na tekst.
The modern day J Cash, all I wear is black and blue jeans, new things, don't compare me to that.
Tekst. I teraz wszystkie kopie od tekstu w dół klikamy za pomocą Ctrl, klikamy
No addiction, spitting and comparing the facts. Socratic method when I question why you falling for that. Monotheistic, simplistic, thoughts get shifted, pushed to the back for rhetoric that's uplifting. Sift through the text for some shit that you like, then trash all the rest, cause the left can't be right.
i bierzemy z całej warstwy. Teraz wchodzimy w opcję mieszania,
I know it's hard, know your God. Ponzi scheme, no dresses move forward.
wchodzimy nałożenie koloru i wybieramy kolor najlepiej czarny.
Depression is a human way to test your will, so you grip upon your Bible and ingest that pill. I'd be a hypocrite for shitting on some substance abuse.
Jeśli nie pasuje Wam ten kolor, możecie sobie oczywiście zmienić.
Married love the abuse, mix the vodka with juice.
Żółty, zielony i tak dalej.
Stay sipping inhibition, stop gripping the noose till you toe up and throw up from bending the truth.
Dla mnie największy efekt daje właśnie kolor czarny.
But your cure stays even from the demons you fight. From the yin to the yang, it's the reason you're right.
Jeśli Wam nie pasuje, jest za mały efekt, tak jakby 3D, to klikamy na poradnik kopia 7, ten Ctrl J i strzałkę do dołu.
With fist in the air when your ear to the tracks. Keep your eyes open knowing you ain't falling for that.
I tak kilka razy, aż Wam się spodoba efekt. Dziękuję za obejrzenie tego poradnika. To by było na tyle. Cześć!